<clears throat> Dobra. Raz. Raz, dwa, trzy i...
Yo, Vintage got the flow back.
Ma swoje życie, każdy z nas, jeden biegnie, bo liczy się szmal. Tak jak rodzina, co przegrasz, to wygrasz czas. To z nimi się trzyma miła chwila i co rozkmina, o kim dziś powiem, no to rodzina, oczkiem moim w głowie. Komu sprzyja szczęście, tym co mają rodziny swoje, idą twardo z nimi. Człowiek, jak nie masz, to masz problem i bliski jest koniec i w życie smutku co dzień. Co powiesz, możesz mieć i pieniądze i myśli, ale czasami, no chwilami, czasami myślę, że jednak moje życie to dla was wszystkich lekcja od porażki do zwycięstw. Jak mam misję, to idę jak killer, jestem sobą i to moje własne życie. Do trzech chwil życie, ile szans mają inni, jedni jedną, a inni to wszyscy jesteśmy różni, czyli bardziej winni od winnych, winni nic nie mówią, a może więcej niż inni. Jestem sobie winny, alkohol i pustka zbierają żniwa. Gdy życie to pustka w sercu i w rapie wiwat. To te teksty raz są dobre, raz chujowe. Jak picie od piątej pod blokiem, melanż zamiast się zająć bliskimi, drenaż najbliższych barów i cappuccini. To my ludzie znający życie osób wszystkich, jesteśmy po prostu ludźmi niesamowitymi, ulepieni z jednej gliny, niesamowici, szukają przygód, pięknych chwil. Choć mamy siłę, nie korzystamy z niej, wierni swoim wizjom, nie rozumiemy, że każdy ma swój rozum, szansę do rozwoju, każdy sobie ziomuś do zła lub dobra ma powód i jak tobie ucieknie piękna chwila, twoje marzenie to dla mnie piękna kobieta, która by mnie kochała wiecznie, to jak życie piękne marzenie, a chciwość wszystko rozpierdziela. Trzeba walczyć o swoje, znając innych sumienia, bo nie każdy ma swą świętość, twe marzenia. Dziś jak i wczoraj do pracy zapierdziela każdy i dla jednych balet, a dla drugich to rodzina, to wytyczne za życia. No i płynie czas, no i płynie hajs w kieszeń, no i jedni mają większy, inni wiele wyrzeczeń. W życiu wiele smaku mają ci, co zapierdalają, za najniższą krajową swój wózek pchają, się martwią, za co kupią chleb, opłacą rachunki, czego odmówią dziecku, jak spłacić swe długi. Widzą na co dzień, jak są okradani ze swych sił, bo pracy oddają więcej niż inni i mają już dość. Mam taką nadzieję, że chcą dać dziecku radość, a nie cierpienie. Wiem, że hajs jest najważniejszy w naszym życiu, samym oddał swój czas, by znów byli tu i srałbym na pieniądze, mają dziś tą wiedzę, to bym zmienił za czasu pewnie i też siebie. Czasu mamy wiele, jednak bez nich jakoś pusto. Byli moją ostoją, byli sercem i duszą, byli wszystkim, byli dniem i nocą, są wciąż i codziennie za mną kroczą. To ten miąższ, to nocą oddają mi sny, a wśród nich oni Bliscy wciąż mi sny przypominają mi, jak byliśmy blisko. Sny kontra pora moja dziś rzeczywistość. To wszystko nadaje rytmu dni. Dziś jestem może postrzegany jako nikt, ale może dla nich tego nie wie nikt. Prócz ich i policz zysk tych paru chwil, gdy byliśmy my. <laughs> Dobra. Raz. Raz, dwa, trzy i...
Yo, Vintage got the boom bap.
Ma swoje życie, każdy z nas, jeden biegnie, bo liczy się szmal. Tak jak rodzina, co przegrasz, to wygrasz czas. To z nimi się trzyma miła chwila i co rozkmina, o kim dziś powiem, no to rodzina, oczkiem w moim głowie. Komu sprzyja szczęście, tym co mają rodziny swoje, idą twardo z nimi. Człowiek, jak nie masz, to masz problem i bliski jest koniec i w życie smutku co dzień. Co powiesz, możesz mieć i pieniądze i myśli, ale czasami, no chwilami, czasami myślę, że jednak moje życie to dla was wszystkich lekcja od porażki do zwycięstw. Jak mam misję, to idę jak killer, jestem sobą i to moje własne życie. Do trzech chwil życie, ile szans mają inni, jedni jedną, a inni to wszyscy jesteśmy różni, czyli bardziej winni. Od winnych winni nic nie mówią, a może więcej niż inni. Jestem sobie winny, alkohol i pustka zbierają żniwa. Gdy życie to pustka w sercu i w rapie wiwat. To te teksty raz są dobre, raz chujowe.